Ojcze Niebieski, serce moje tęskni. Dusza woła w ciszy nocy, gdy wspomnienia wracają jak cichy szept wiatru. Czuję pustkę, której nic nie jest w stanie wypełnić, tęsknotę, która przeszywa mnie do głębi. Odszedł ktoś, kogo kochałem, ktoś, kto był częścią mego świata, mego serca. Teraz jego głosu nie słyszę, dłoni nie dotknę, oczu nie zobaczę, a jednak wierzę, że on wciąż jest, tam po drugiej stronie, gdzie nie sięga już ból ani cierpienie. Boże, Ty, który jesteś miłością i światłością, otul go swoim ramieniem, daj mu odpoczynek w blasku Twej chwały. Niechaj znajdzie spokój, którego może czasem brakowało mu na ziemi. Niech jego dusza unosi się lekko, wolna od trosk, otoczona Twoim miłosierdziem. A mnie, Panie, naucz przyjmować ten ból z pokorą, nie odrzucać go, ale złożyć go w Twoje ręce. Ucisz moje serce, gdy szaleje w rozpaczy, gdy woła o jego obecność. Daj mi siłę, by iść dalej, nie tracąc nadziei, że znów się spotkamy. Bo Ty jesteś Bogiem życia, nie śmierci. W Tobie nic nie ginie, nic nie przemija, tylko się zmienia. Przechodzi w inne istnienie. Dlatego, choć łzy płyną, choć serce boli, to ufam, że ta rozłąka jest chwilowa, że nadejdzie dzień, kiedy ujrzę go znowu, kiedy moje serce przestanie tęsknić, bo odnajdzie tych, których straciło. Przyjmij moją modlitwę, Panie, i spraw, aby on wiedział, że pamiętam, że kocham, że czekam na dzień, gdy nasze dusze znów się spotkają w Twoim królestwie. Amen.